To idziemy do marketu na dworcu Termini. Wchodzimy głównym wejściem i po lewo kierujemy się do marketu. Na górze są, e, można kupić bilety na metro w Tabacci, takim kiosku ruchu. Albo na dole przy metrze, ale tam jest bardzo długa kolejka, bo Włosi kupują sobie bilety. Szczególnie na początku miesiąca. Sklep, market, gdzie można tanio kupić, jest piętro niżej. Trzeba zejść przy wejściach bocznych schodami na sklepu. Przed nami dworzec główny Termini, P K P. Super pociągi do Florencji. dwie i pół godziny, dwieście pięćdziesiąt na godzinę jedzie. Cztery osoby, czterdzieści euro w obie strony. Dochodzimy do wejścia, gdzie parkują busy jadące z lotniska. TerraVision i druga firma. I z tej strony właśnie wchodzimy do marketu na dół. A tu pewnie można kupić bilety na metro. Trzydniowe bilety, siedemdziesiąt dwa, osiemnaście euro od osoby. Zjeżdżamy do poziomu piętro niżej. No nawet kaplica jest chyba tutaj. Obok po prawej toalety. Jakby ktoś chciał. A tutaj mamy market.
Jabłuszka ma swoje numery. Tak. pięćdziesiąt osiem, tu.
Co?
No.